Paper Minecraft, The Origami King, część druga.
Ja dole kurwa pierdolę, mam nadzieję, że już nigdy nie zobaczę ani jednego Toada.
Nie wierzę.
H M M M, ależ te miejsce wygląda lepiej niż ostatnio.
O to jest pierwsza minuta tego filmu i już takie gówno.
Zginiesz, frajerze pojefany.
Nie, tylko nie to. Eee, Oliwko, jak mam tego grzyba pokonać?
M Marianie, patrz, jaki ten grzyb ma fioletowy tyłek, chyba musisz go tam młotkiem walnąć.
Dziękuję za podpowiedź, Oliwko, mój Boże.
Ha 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 hektarów, już nie żyjesz, frajerze.
To ty nie żyjesz, wełniany maczo grzybie, chbaf hapf chbaf hapf.
Nie wierzę, ten grzyb naprawdę myślał, że mnie pokona, haha u lol. Muszę uratować brata. O nie kurwa, mostu nie ma, ktoś zabrał.
Oliwko, kurcze pieczone, jak my się tam dostaniemy?
H M milimetrów M milimetrów milimetrów. O patrz Marianie, jaka fajna rura, jak ja bardzo lubię rury o U M G Y, musimy znaleźć przejście przez tą rurę gdzieś, nie wiem o U M G.
Nie wierzę, Oliwko, znalazłem.
Ja piefole, co tu się dzieje? Aha, ta rura chyba nie prowadzi do zamku Piczeta. H M M Oliwko, masz jakiś kapitalny pomysł, gdzie może być rura do zamku Piczeta?
H M Marianie, próbowałeś może zabicia tego grzyba?
To co, zabijamy.
A, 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 a nie żyje a.
Ojżeż Marianie, dziękuję za mnie uratowanie.
Pewnie zastanawiałeś się, jak znaleźć rurę do zamku Piczenta.
Co, o, skąd wiedziałeś?
Hehe, jeżeli chcesz rurę, to najpierw masz mi dać otwieracz do wina bananowego.
Po chuj ci otwieracz do wina ban...
No dobrze, idę po twój przedmiot K L G Z D F B F J K G D średnik F. Ciekawe, gdzie mogę zdobyć otwieracze do wina bananowego. Co to jest za dźwięk tutaj o mój?
Nie wierzę, nie wierzę, tu chyba są otwieracze do wina bananowego.
O tak, to prawda.
Tak. H M M M, ciekawe gdzie tutaj ukryli otwieracze do wina bananowego.
O, może w tej skrzynce.
I po chuju.
Zdobyłem otwieracze do wina bananowego.
O dzień doberek szwajgwaju.
Cześć, cześć Marianie.
Skąd zdobyłeś otwieracze do... Chodź za mną, Marianie, pokażę ci moją piwnicę.
Właśnie tam jest rura. O mogę, ależ to jest ciemno.
O ale fajne, S D J G D J F G D.
O co to jest teraz o mogę?
Ciekawe gdzie jest ta głupia rura do zamku Piczeta.
Marianie, rura do zamku Piczeta jest pod nami.
Skąd o tym?
Okej, chodźmy.
Ech, gdzie jest ta rura?
O mogę, rura, rura, tam jest rura.
Jak ja się do tej rury dostanę, omyg.
Nie wierzę, czy to jest magiczne kółko. Och my gosh. Ech, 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 co ja z tymi rękami zrobię?
H M M M M a co gdyby tak?
O tak, k, k, pozbyłem się wody, idę uratować brata. A, a. Tak, jestem w zamku Piczeta, ale jestem super, idę uratować swojego brata. Ta, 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 a, a.
Luigi! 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 Luigi!
Ej, głupi gówniak, gdzie on jest? Luigi, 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 Luigi. O mogę, co, co to był za dźwięk?
Mamma mia!
W T F, skąd są te dźwięki?
Mario!
Tak, oczywiście, że to z jakiejś ściany głupiej.
Mario!
Co? Jezu Marian, pomóż mi się z tej ściany wydostać. Omega, omega, Luigi, to ty? Oczywiście, że cię uratuję już teraz, tak teraz to zrobię, jestem half-buff.
Co kurde robisz? Omygy, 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 omygy. Teraz tak, teraz to zrobię.
W T F, co tu się wydarzyło? H M M M H.
Ech, jak ja nienawidzę tych rąk. No dobrze, Luigi, uratuję ci.
O mój Boże, spierdalaj, to jesteś pojebany, nienawidzę cię, weź się kurwa zabij mnie, ale jesteś kurwa głupi, odwal się.
Dziękuję Marianie za mnie uratowanie.
O mój Boże, Luigi, co ci się stało?
Grzyby mi groziły, wykorzystywały, biły mnie, torturowały, wkładali mnie do maszyn zabijania i utknęli mnie w ścianie. Dali mnie do obozów i tam mnie torturowali, bili, wkładali mnie do maszyn zabijania i grozili mi bicia, torturowania i władania do maszyn zabijania.
Och my gosh.
Poza tym, co tu się kurwa wydarzyło i czemu nie ma zamku Piczeta?
Khem.
Zamek Piczeta leży na pobliskim wulkanie i jest otoczony przez kolorowe obiekty, których musimy się pozbyć, aby uratować Piczeta.
Omygy, omygy, zamek pewnie jest zamknięty. Idę na przygodę swojego życia i znajdę klucz do zamku Piczeta.
Co? O mój Boże, czy to jest czerwony obiekt?
Tak, to jest czerwony obiekt, musisz go zniszczyć, na co ty jeszcze kurwa czekasz?
Aha.
Here we go!
Ech, co ja robię ze swoim...
O mój Boże, Marianie, pomocy, pomocy, proszę szybko, chodź.
Ja pierdolę.
No chodź, pomóż bliska.
Kim ty kurde jesteś?
O mój Boże, Marianie, to jak grzyb Toad, proszę cię o...
Okej.
Dziękuję Marianie za mnie uratowanie. Za uratowanie mnie zrobię ci most.
Niezmiernie dziękuję ci za most.
Numer osiem Ochngy Ochngy.
Mamma mia!